Peru ma swoje małe Galapagos. Złośliwi mówią Galapagos dla ubogich, bo łatwiej i taniej się tu dostać niż do ekwadorskich wysp, a gatunki dzikich zwierząt podobne. Islas Ballestas. Do wysp można dopłynąć łodzią z miejscowości Paracas. To przystanek w połowie drogi między Limą a Nazca. Na wyspach wysiadać nie będziemy. Dlaczego? O tym już za chwilę. Pogoda dopisuje, choć na łodzi mocno wieje, przez co potęguje się uczucie chłodu na twarzy. To złociste światło potrafi oszukać zmysły. Wzrok rejestruje wakacyjną widokówkę. Od razu robi się cieplej. Wielki błękit, bujające się łódki na delikatnych falach, relaks i pierwsza niespodzianka. Nie każda grupa ma tyle szczęścia. Delfiny z radością ścigają się z naszą łódką. Dopływamy do pierwszego przystanku. Z pokładu oglądamy coś, co przypomina jednym świecznik, innym zaś kaktusa o właściwościach halucynogennych, a nazywany jest powszechnie kandelabrem. Wskazuje kierunek Nazca, tam gdzie są inne geoglify. Ten ponoć miał wskazywać skarb ukryty przed piratami. Kiedy i po co powstał? Jak wiele rzeczy tutaj pozostaje tajemnicą. Płyniemy do kolejnej wyspy. Na skale niemal wtopione w tło stoją pingwiny Humboldta. Swoją nazwę zawdzięczają właśnie temu, że żyją w pobliżu zimnego prądu Humboldta w Pacyfiku, niosącego ze sobą ich ulubione ryby. Sardynki stanowią ważną część ich codziennego menu. Czarno-białe ptaki zakładają swoje gniazda na skałach wyściełanych grubą warstwą guano, czyli ptasich odchodów. To z tej przyczyny nie będziemy schodzić na wyspy. Już z daleka czuć charakterystyczny zapach nawozu, swego czasu droższego niż złoto.
Islas Ballestas jeszcze w czasach przedinkaskich były wykorzystywane jako źródło tego cennego surowca do nawożenia gleb. Tak jest do dziś. To też ich towar eksportowy. Raz na 10 lat, by nie płoszyć kormoranów, ptaków i innych gatunków, pojawiają się tu robotnicy z andyjskich wiosek, aby przy pomocy kilofów i łopat zbierać ten cenny nawóz zalegający kilkumetrową warstwą na skałach. A tu w promieniach słońca wylegują się lwy morskie. Samice wdzięcznie pozują fotoreporterom. Lwice morskie potrafią uroczo wdzięczyć się do obiektywu. Ten z grzywą to samiec. Za nic ma turystów. Dorosły osobnik może osiągnąć wagę nawet 300 kg. Wracamy do Paracas. Im dalej od wysp, tym do nozdrzy dociera świeższe powietrze. Ścigamy się ze stadem ptaków polujących na ławicę ryb. I znów trafiamy na lwy morskie, majestatyczne i leniwe. Te w pobliżu łodzi rybackich liczą na łatwe kąski rzucane im przez miejscowych rybaków. Ruszamy dalej wzdłuż wybrzeża, tam gdzie ocean spokojny uderza o brzeg pustyni, tworząc zjawiskowe krajobrazy. Czerwona plaża w rezerwacie Paracas, pokryta kamykami ze skały magmowej, Playa Roja, robi kosmiczne wrażenie. Na plażę nie można schodzić, jest zbyt niebezpiecznie. Prądy oceaniczne ponoć porwały tu niejednego śmiałka. Stąd droga prowadzi na pustynię Atacama na granicy z Chile. Wśród wysokich wydm piaskowych znajduje się oaza Huacachina. Staje się ona coraz bardziej popularna wśród turystów, którzy przyjeżdżają tu uprawiać sandboarding lub dostarczyć sobie adrenaliny podczas ekstremalnej przejażdżki jeepem.
Nazca, niewielkie miasteczko na południowy wschód od Limy. Zupełnie zwyczajne życie wiedli tu mieszkańcy, zanim przez przypadek w 1926 roku odkryto pierwsze linie. Geoglify pokrywają cały płaskowyż Nazca. Linie są płytkie, mają zaledwie kilkanaście centymetrów głębokości. Przetrwały przez kilka tysięcy lat, bo tu praktycznie nie pada deszcz i nie wieje wiatr. O ich zachowanie walczyła przez dziesiątki lat Niemka Maria Reiche, która wcześniej pracowała jako tłumaczka profesora Paula Kosoka. Amerykanin jako pierwszy propagował teorię, że jest to największa księga astronomiczna na świecie. Miejscowi przewodnicy też przekonują, że to kalendarz, ale czasem potrafią zasiać nieco wątpliwości. To geoglif o oficjalnej nazwie astronauta. Miejscowi zaś mówią na niego alien. Obcego wyryto na wzgórzu i jest mniej precyzyjny od innych. Powód? Może czas jego powstania. Naukowcy wciąż się spierają o tę kwestię, czy geoglify mają 2000 lat, czy może jednak znacznie więcej. Nie ma też pewności, dlaczego powstały. Poza kalendarzem mogły pełnić też funkcje rytualne związane z przywoływaniem deszczu. Wciąż też dobrze się mają teorie, że rysunki na obszarze 50 kilometrów nie zostały stworzone ludzką ręką. Kosmiczne pochodzenie tych linii rozpropagował Erich von Däniken. Ta małpa jest bardziej precyzyjna od aliena, podobnie jak pies czy koliber. I pająk. Tych ogromnych geoglifów są setki. Niektóre zostały odkryte całkiem niedawno. Na tego kota natrafiono zaledwie 2 lata temu. Jezioro Titicaca, najwyżej położone żeglowne jezioro na świecie. Na wysokości ponad 3800 metrów nad poziomem morza rozlewa się bezmiar wody. Kiedyś jezioro było znacznie większe. Dziś sięga zaledwie ponad 8000 kilometrów kwadratowych.
A na nim wyspy Uros, zbudowane z sitowia, które regularnie trzeba dorzucać, by podłoże nie przeciekało. Każda z tych wysepek ma swojego prezydenta, który dba o zgodę na wyspie, bo w przypadku rozwodu i dużego konfliktu trzeba nawet przecinać wyspę na pół, podpuszczają turystów miejscowi. Mieszkańcy Uros mówią w języku Aymara, trzecim po hiszpańskim i quechua języku urzędowym w tym kraju. Utrzymują się ze sprzedaży rękodzieła. Pedro prezentuje dzieła swojej żony. Poszewki na poduszki, makatki, zabawki. W czasie, gdy rodzice przyjmują turystów, licząc na dobrą sprzedaż, dzieci uczą się w szkole, wybudowanej także z sitowia. Jezioro Titicaca na granicy Peru i Boliwii usiane jest też stacjonarnymi wyspami. Jedną z nich jest Taquile. Ale zanim tam dopłyniemy, trzeba rozwiązać spór, czy część jeziora należąca do Peru nosi nazwę Titi, a ta do Boliwii Kaka? Boliwijczycy uważają, że jest odwrotnie. Kaka u nich znaczy to samo, co w większości języków świata. Inkowie wierzyli, że z wód jeziora wyszedł Inti, Bóg Słońca, a przedinkaskie legendy głoszą, że nad Titicaca po raz pierwszy objawił się Wirakocza. Najwyższe bóstwo ukryte pod wzbudzającą respekt maską często ukazywane jest w motywach ludowych mieszkańców Uros. Ruszamy dalej do Taquile. Mieszkańcy witają serdecznie turystów przygotowanym specjalnie na tę okazję programem artystycznym. Mężczyźni pozwalają się sfotografować, ale nie pozują do zdjęć, tym bardziej z turystami. Każdy region ma swoje zwyczaje, które trzeba uszanować.
Wracamy do Puno. Spokojne wody pełne pstrągów przecina silnik łodzi. Po drodze mijamy boisko na Uros. Ciekawe, ile piłek utopili tu miejscowi trampkarze. Na koniec smutna historia. Legenda o tym, jak Bóg Wirakocza stworzył i ludzi, i pumy. Żyły oddzielnie, ale w przyjaźni i rozumieli swoją mowę. Ale w pewnym momencie przestali się rozumieć, a pumy stęsknione za człowiekiem zaczęły zawodzić na skałach. Człowiek, który zapomniał już kociej mowy, uznał, że to nawoływanie do ataku i spalił pumy. Gdy Wirakocza zobaczył szare ciała spopielonych zwierząt, zalał się łzami. Płakał tak długo, aż powstało jezioro. Titicaca w lokalnym języku znaczy tyle, co szara puma.